Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj będą takie szybkie e, paluszki e, mm, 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 z jabłuszkiem na kefirze. Może być to danie na śniadanie, na kolację, ale do kawki też będzie dobre. Myślę, że jest bardzo łatwe i szybkie. I od czego zaczynamy? Tutaj mam dwie szklanki e, mąki pszennej. Może być to mąka czterysta pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćset. E, To są dwie szklanki, to około trzystu gramów. Do tego dodam dwie łyżeczki cukru wanilinowego lub jak macie, to cukier waniliowy. Dwie takie płaskie łyżeczki. Ja nie dodaję cukru, dlatego że nie chcę, żeby mi e, racuszki się paliły na, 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 te, na, na patelni. I dlatego wolę je później posypać dobrze cukrem pudrem, ewentualnie dodać, e, polać je miodem, e, polać syropem klonowym, można też pos, posmarować dżemem różnego rodzaju, ale po prostu, żeby nam się nie paliły. Do tego dodam jedną płaską łyżkę proszku do pieczenia. O, tak. To wymieszamy. Tak. Tutaj damy jedno średnie jajko. Wszystko najlepiej, żeby miało taką temperaturę pokojową. Masełko ma troszkę większą, bo tutaj jest y, dwadzieścia y, gramów masła roztopionego. To jest mniej więcej dwie y, takie y, płaskie łyżki stołowe masła. Tak. Do tego jest około stu pięćdziesięciu mililitrów kefiru, może być też maślanka. Tak. O. Mąkę miejmy jeszcze tutaj koło siebie, dlatego że każda mleczarnia, czy kefir, czy maślanka ma po prostu, jedna jest gęstsza, druga jest rzadsza. Dlatego może być tak, że mm, możemy tutaj dodać jeszcze troszkę kefiru albo dodać troszkę mąki, podsypać. I teraz dopiero je, będę ścierać jedno jabłko, obiorę ze skórki i zetrę na y, y, takich grubych oczkach. Także obieram ze skórki i ścieram jabłko.
Jabłuszko już starłam i widzicie, to, to, to też ile dacie mąki zależy od tego, jak wasze jabłko jest soczyste. Dlatego mąka, mąka akurat w tym przepisie podaję naprawdę orientacyjnie. Zaraz zobaczymy. Moje jabłko widzę, że takie nawet, nawet ma dość dużo e, soku. I będziemy z tego zagniatać ciasto. Ciasto widzę, że jeszcze potrzebuje troszkę mąki. O, także daję jeszcze łyżkę. Mieszamy tylko do wymieszania składników. Widzicie, ono jest takie jeszcze niezagniecione, bo to nie jest ciasto drożdżowe, więc nie trzeba to tak zagniatać. Odstawmy teraz to na dziesięć piętnaście minut, niech ciasto troszkę nasze odpocznie. Odczekaliśmy chwilkę, mówię z dziesięć minut. Tutaj mam już, bo pokazuję, patelnię. Na patelni mam, na patelni nalałam tak około pół centymetra, może troszkę więcej oleju. Zapalę gaz, niech już mi się grzeje. Ciasto oprószę mąką troszkę. O, niedużo, troszkę. Na stolnicę, znaczy to jest deska akurat, bo mi się tu stolnica nie zmieści. Opa, tak. Ciasto podzielę na dwie części, albo na trzy, bo mi się po prostu nie zmieści, żeby tutaj zrobić. O, tak. Naprawdę bardzo szybko, dlatego że tu nie trzeba się bać, bo wiem, że dużo takich młodszych e, pań, które mnie ogląda, e, boją się ciasta drożdżowego, że nie wyrośnie, że coś tam. Drogie panie, nie bójcie się. U mnie na kanale jest ponad czterysta przepisów, także zapraszam. E, jeżeli ciasto drożdżowe e, Będziecie robić tak jak ja, myślę, że Wam wyjdzie. Mam dużo takich naprawdę łatwych, kiedy u mnie ciasta są na drożdżach sypkich. I naprawdę jest bardzo łatwo. Jeszcze. Tak. Wałkujemy taki wałeczek. Aha. Taki dwa, żeby miał trzy, trzy centymetry. O. Tak, widać, widać. Może troszkę Was o, przybliżę. I troszkę spłaszczamy. O. I kroimy tak na dziesięć centymetrów. O. Może mogą być niektóre większe, mniejsze. O. Zaraz poka- pokażę Wam na dłoni. To wygląda w ten sposób. O. Na około do centymetra, tu jest nawet może pół centymetra. O. Specjalnie pokazuję na przybliżeniu. I tak będziemy robić e, do końca ciasto. Mi wyszło dziewiętnaście takich e, paluszków. Gdy olej nam się już rozgrzeje na niedużym ogniu, zaraz wszystko pokażę. O, będziemy piekli nasze takie te paluszki. One mają kształt paluszków i dlatego bardzo dobrze nam się upieką w środku. Jak będziemy smażyć, musimy uważać, żeby nam temperatura oleju e, za bardzo nie zmniejszyła się, bo wtedy one będą się gotować, a nie smażyć. I nie wiem, czy mówiłam, wyszło mi dziewiętnaście. Naprawdę bardzo szybko je się robi. I do zarumienienia i będziemy odwracać.
Po około e, trzech minutach, e, tak mi się zdaje, około trzy, trzy i pół minuty u mnie są już takie i możemy odwracać, tak około trzech, czterech minut. A nie palą się dlatego, że daliśmy mało cukru. A w środku będą upieczone. I po drugiej stronie też smażymy do zarumienienia. Gdy po drugiej stronie też są już ładne, takie rumiane, o, to je wyciągamy na papier do pieczenia. Mówię, to około czterech minut po każdej stronie. O. I będę nakładać następne. No i na sam koniec zostało mi cztery. Jest gorące, ale jak ostygnie, to Wam przekroję. Patrzcie, jakie zrobiły się dużo grubsze. E, o Jezu, jakie gorące. Niż były. Jak pokazywałam Wam. E, a, jakie gorące. Jak żeśmy kroili. Zaraz, zaraz porównamy, bo tutaj jest. O, są takie. A tu są już takie. Także dużo grubsze. I wyciągam drugą partię. O. Tamte już mi troszkę przestygły, więc zaraz przełamię i pokażę, jak wyglądają w środku. O, niech mi te stygną, tak, odstawię je sobie tu. Włożę na patelnię te cztery, co mi zostały. O. Tak, a ja tutaj mam, o, i będę już wam, już wam pokażę. Troszkę was przybliżę. O, tak. Dobra. I już wam pokazuję. Zaraz, niech się wyostrzy. No, wyostrz. Już. Tak wyglądają w środku.
Proszę. Troszkę para jeszcze z nich idzie, ale tak wyglądają w środku. Są mięciusieńkie i są, nie są suche, dlatego że daliśmy tutaj jabłuszko. O, proszę. Dobrze upieczone, nie są, o, jeszcze gorące. Nie są e, wcale, e, żeby tam był zakalec, czy żeby ciasto było nieupieczone. Proszę bardzo, może jeszcze jednego. Może jeszcze wyostrzy. No, dawaj. Przepraszam, że to tak długo trwa, no ale czekam, aż aparat mi... O, dobrze, złapał. I następny. O. Mówię, dobrze smakują bardzo, jeżeli są podawane, obsypane z cukrem, obtaczane w cukrze pudrze, z dżemem, no z czym tam po prostu lubicie, z czymś słodkim. Mm. Mięciutkie. Nie wiem, czy to słychać, ale na wierzchu są chrupiące. Nie są wczare, wcale nasiąknięte mm, olejem. Jak niektórzy myślą, że jak się smaży na, na, na dużym... Boże, no wyostrz, o. Tłuszczu, że będzie obciekać olejem. Nie obcieka wcale olejem. Także jak się przepis Wam podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa!